Zuzia, możemy nosić ją dzidzie.
Mhm.
U, plecaczek dla dzieci.
Co?
Chleb.
Hmm?
Nocnik, poduszka, łóżeczko, wszystko.
Mhm. Ty prawie.
Prawie, tylko że jak wstanę, to będę tu.
Stań koło niej.
No tak, ale to jest na tym, a ja nie jestem na.
Zosia, zobacz, jakie wielkie, większe od ciebie lalki.
No większe od ciebie.
O.
Barbie. Barbie z drzwiami, Barbie z kami. Są Barbie z takimi sukienkami różowymi. Jest taka, taka. Tak jest.
O, woda!
Chelsea, no.
Jaka woda?
No do wody jest.
<laughs>
Woda.
Ale ty musisz gadać do kamery.
Tu są Shopkinsy, tu też są Shopkinsy i tu są Shopkinsy.
Mhm.
Zuzia, patrz!
Kilka takich Shopkinsów.
Ej, no tata, patrz na
Jest bardzo mnóstwo.
Mhm.
mnie teraz.
Czekaj.
Takie coś. To jest taka zabawka.
To jest Atimal.
Mhm.
Atimal. Atimalki.
No.
Ładnie tu mamy taki sklep.
Mhm.
I o, tu mamy takie małe.
Czekaj, bo Zosia, Zosia chwilę.
Takie malutkie.
Co, Zuzka?
Tutaj
Tu mamy taką
Co?
stajnia.
sasetkę.
Mhm.
A tutaj jest większy koń i on jest
Mhm.
Tu mamy taką sasetkę
chyba bardziej
Ale nie, Zosia, zasłaniasz mi.
jeszcze, ale już nie.
Riders Songs, nie jestem pewna. Riders jeździ, to chodzi.
Gościu nam gada i nie słychać.
O, tutaj jest
Widzowie, patrzcie, tu jest ma.
jeszcze jedno i tutaj też jest.
Mhm.
A tutaj są takie mniejsze zestawy z
Popatrzcie, tu jest LOL Surprise.
Mhm. Mhm.
K.
Co to jest?
Popatrzcie, to
To są lalki, które mają prawdziwe włosy. 11 niespodzianek. W jednym takiej jest 36 lalek do zebrania.
Aha. Mhm.
Tutaj pisze, że realne kolory, prawdziwe kolory.
Mhm.
Tutaj jest pakiet.
Co to jest?
Zuzia!
Pola pakiet. Czego?
Ja nie mogę niczego odpowiedzieć.
No możesz, gadaj.
Polipakiet, polipakiet. Tutaj, tu.
Polly Pocket.
No to Polly Pocket.
Aha, i co to jest?
A tu jest taki tu jest taki Polly Pocket.
To są takie mniejsze figureczki.
Mhm.
A tu jest taka laleczka.
No i tutaj na przykład są pet shopy. Pet Shop, Little Pet Shop, Little Pet
Mhm.
Tu jest takie coś, widzicie.
Shop.
Mhm.
Chodźcie.
Może ktoś już otworzył.
Tu jest masa.
Co?
To jest Pet Shop.
Mhm. No.
Tu jest masa.
Masza?
No,
Mhm.
Masz, no.
masa.
O.
To jest wielki domek LOL Surprise.
A pokaż za tysiaka.
Nie, 1111.
Mhm.
Tata, ho.
To jest bardzo dużo kasy. Zobaczymy, co to jest.
Tu są surprise dziewczyny, surprise zwierzęta, surprise z prawdziwymi włosami, surprise chłopcy.
Tata.
Mhm.
Tata. Chodź.
I różne Cry Babies.
Co?
Cry baby.
Cry Babies.
Co one robią?
Cry baby.
No właśnie nie widzę.
Patrzcie. Ona świeci.
Mhm.
No.
Dobra, chodźcie widzowie.
The Cry Red.
Chodźcie. Takie coś wielkie, takie rzeczy.
LOL Surprise, tak?
To ta.
No.
Możemy te kostki albo to.
No zobaczymy. Co tu są? Lody?
Tak. Ja chcę.
O.
Ale są.
Lekarze? Zestawy lekarskie, tak?
Popatrzcie, żeby to nie było, że ja mam.
Mhm. Mhm.
Popatrzcie.
Ja mam coś lepszego niż to, mam Pepe.
To jest kuchnia.
Pa.
A tu mam Sega.
Ryder Peppa.
Gdzie?
Tu Peppa, tu Ryder.
Der Rider, który oj,
Aha.
się zostaw.
To by chciała.
Mhm. To musimy napisać list do świętego Mikołaja.
Ja w reklamie
A co ten Kabi robi?
O, to też jest w reklamie.
Co?
Silver.
No, on chce
To też jest.
Co on?
spać, to on sypia, jakoś tak robi, czy coś w tym stylu.
Mhm.
Bawi się normalnie z tobą i w ogóle.
Mhm. A to jest co, miś?
Tak.
O, to też jest.
Fajnie. To też jest w reklamie.
Co to jest?
No.
No, że masz tak na smycz i to chodzi.
Małe i duże.
A chciałabym Tusię.
Małe i duże.
W sensie,
Co robi? A, na smyczy.
Tusię bym chciała, a Tusia no w reklamie.
O, tu też jest króliczek. No.
Na przykład jak zawoła Tusia, to on przybiegnie.
Jak się zawoła Tusia, to ona, no.
Tak?
No.
<laughs>
Ja chciałam właśnie albo tego Kobi,
Cry baby.
Mhm.
albo Tusię, ale chyba to jest mniej droższe.
Ja też.
Mhm.
Ej, a ile Tusia kosztuje?
Bajka.
Jaka bajka?
A my to mamy!
Flok.
I to!
O, mamy te pieski.
To jest flok.
A to też jest w reklamie.
Trzy love.
To też jest w reklamie, to tak zaczyna skakać i to też zmieni.
To jest flok.
Flok?
No, to jest
Z jakiej bajki?
zabawa. Patrz, są takie.
Mhm.
Takie.
Ej!
Mhm.
Patrzcie widzowie.
Ej, mogę przeczytać.
Co?
Zawołaj Tusię, a zacznie słodko kicać. Tylko nie krzycz, bo ją wystraszy. Nie piszę, ile ona kosztuje.
90 chyba.
O, śmieje się.
Patrz. Pije, śmieje się, robi akuku i śpi.
Patrzcie. O.
No ej, ale patrz.
Ryby mogę.
Taki konik?
Ładny.
Mhm.
O!
O, tak.
Jakby... Ile to kosztuje? Ile on kosztuje, się pytam.
Nie wiem.
O! Ale słodziak.
Co ty tam masz, Zosia, ciekawego?
O, tygryski dwa.
Mhm.
Dwa rodzaje. Tutaj pan lew.
Tutaj pan lisek. O, pan konik.
Mhm.
No.
Pan konik. O, tu pan. Tu pan.
Patrz.
Takie duże misie.
Fajnie. Gdzie Zosia polazła? A, do
Które
Na dole konie.
Hmm?
Na dole konie.
Pokaż się twarzy. Zosia?
<laughs>
Tata, pokaż mi, jaka jestem.
Co?
98.
A to?
To.
A to jest taki duży dom. O Boże, za tysiala.
Nie.
Tak.
2 złote brakuje.
No.
Nie, 1 złotek brakuje.
No, prawie 1000.
Złotek i 1 grosz.
No podnieś.
I to jest.
Co to jest? Hmm?
To nie jest. To jest Barbie, tylko to jest jej siostra Skipper.
Aha, to ona ma siostrę?
Tak, ona ma 3 siostry.
Aha.
Skipper, Chasey i...
Mhm.
Nie wiem, ja nie oglądam.
Mhm. Patrzycie na Barbie zawsze.
Ona patrzy.
Dziennie.
No, ja nie mam na co patrzeć. O, tak.
I Zosia do zdjęcia.
Ale patrz, ja nie mogę.
A dźwigniesz ją? Dźwigniesz nią?
To, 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 to.
Proszę, jak to Pandy.
Hmm?
Pandy.
Pandy.
No, pandy, mówię. Kangurki, baranki, sroki i baranki.
Gdzie Zosia poszła?
I dinozaury.
Spider. Pokaż.
To jest nie Ryder, tylko...
Mm.
Marcel.
Marshall.
Patrz, to się jak... To Sky. Jak jest Sky i Marshall.
Chcę, chcę to.
Albo tutaj jest.
To chcę, to chcę.
Albo tutaj.
To chcę, synka.
Wszystko chcesz? Nie, musisz sobie wybrać.
Tutaj jest. Albo takie.
I napisać list do Mikołaja.
A już jest.
No, możecie zmienić jeszcze.
Tylko że jeszcze, no wiem, dlaczego.
Do dzieciątka można jeszcze.
Ja poproszę jeszcze to, to i to, i to.
<laughs>
I jeszcze to poproszę.
Nie, nie można wszystkiego. Mhm.
I to poproszę, i to. Czego chcę?
Mhm. Będziemy się szukać, Konrad na telefon zostawił znowu.
Misiek, o którym mówię, tylko że ma niebieskiego.
Mhm.
To jest jego, to jest jego, to jest jego, to jest jego.
To jest gra, tak? To jest?
Jajko i w tym się ukrywa.
Przecież ja nie za...
Mhm.
Przecież ja nie powiedziałam Tusia. A Tusia, a ja Kubiego.
Nie, Zuzia, to są za drogie rzeczy.
No to weźmiemy raz. Siad.
Mhm.
Śpiewaj.
Do mnie. Wtedy przychodzi? Dobranoc.
A to mamy takie pieski, nie?
No, ja takiego nie chcę. Ale Kubiego.
Mamy lepsze. Mamy lepsze. Też was interesują?
Tu tam. Bi, bi, bi. Patrz, co ja mam. Bi, bi, bi. Na przykład tu będzie. Ten, ten, ten.
A wszystkich nie.
Ten.
Mhm.
Ten. I ten.
Mhm. Mhm.
Nie. Ten.
Mhm.
Ten. I ten.
Dobra. Co to są? Pet shopy.
W takich tubkach?
Co?
W takich tubkach? To się tak ciągnie?
A co to jest?
Tak.
Mhm.
Czy tak? Nie miałam nigdy, tak chyba. I w tym są przykłady jako hamburger, koło tego, ogórek, hot dog.
Mhm.
Zwierzaki różne. Widzisz? Tutaj są.
Mhm.
Tutaj, to. To jest jakiś zwierzak, ale to ktoś otworzył. Ładnie. To jest jakiś duży zestaw.
Pet shopów.
Tak. Lucky Pets, szczęśliwy zwierzak. Tu jest, tak się pęta.
To?
Gosia by chciała
Mhm.
To jest te.
rice, a i tak byś się tym nie bawiła. Co to za nowe?
Wow.
Takie duże.
No co z tego?
Co?
No co z tego?
No takie duże mówię.
Mikołaj nam to kupi.
Lala Baby? To jest? Lala Baby. To tylko 179 zł kosztuje.
Tylko? To jest mega drogie.
Ale to jest mega duże.
Mhm.
Mikołaj nam to kupi. I to nam kupi.
Tak, jasne. I myślisz, że takie coś...
Da. Inne dzieci by nie miały co dostać.
<laughs>
Jakby na was cały budżet wykorzystał, nie?
Dobra.
No.
Tutaj są pet shopy. To już widać.
Mhm.
Tutaj Tu są te same. Tutaj są jakieś takie dziwne rzeczy i nie wiem zbytnio, co one robią, ale są fajne w dotyku nawet. Też nie wiem, co robi.
Pika, pika, pika.
To jest jakaś roślinka, pet shop. I to jest też pet shop.
Ej, Zosia, co robisz?
To jest też pet shop. Pet shop, pet shop, pet shop. To nie wiem, co to jest. Jakieś nowe.
Zuzia,
Big Bitter. Bitter.
ja chcę to.
Pokaż.
Ja chcę to.
A co to jest?
Polly Pocket.
Aha, i co to robi?
Otwiera się to, ja chcę te dwa Polly Pocket.
Kaka.
Co? Hmm?
Jest Polly Pocket.
Co tym się robi?
Co?
Pip.
No, bawi się.
Mhm.
To jest Polly Pocket auto. To są Hatchimals. Takie?
Mhm.
Takie?
No coś takiego, no.
A może takie?
Nie.
Tutaj idą spać. Tutaj się huśtają.
Mhm.
To nie wiem zbytnio, jak one się tak nazywają, bo nie oglądam Hatchimalsów, ale mi się zdaje, że tak.
Mhm.
To jest Puff. Puff i Puff. Puff i Puff. To jest miś i miś. To jest lis i lis. To jest Puff i Puff. To jest małpa i małpa. Małpa i małpa. To jest królik i królik. To jest baranek czy owieczka i owieczka. To jest pingwin i pingwin.
Pingwin. Małpki, małpka, krokodyl i krokodyl.
Co? Od kiedy krokodyle? Zebra, zebra. A, zebry są ładne. Mi się podoba zebra.
Mhm.
Mi też, ja byś tam zabrać.
O, tutaj są tam dalej.
Co?
Co jest leniwiec. Ale tylko dziewczynę widać, a...
Mhm.
Nie widać. Ej, Zosia.
Ja wypapraszam królika.
Są lisy. Co to jest? Mysz. To jest i mysz.
Mhm.
Mysz. Tu jest Polly Pocket. Nie! To są Hatchimalsy. Ważka i ważka. Ślimak i ślimak. Dżownica i dżownica. Pszczoła i pszczoła. Pszczoła i pszczoła. Gąsienica i gąsienica. Sarenka, czy co to? To jest sarenka? Tak, chyba tak. To jest chyba sarenka. Krówka. Ale kungs.
Dobra, podniosę. Ups, to nie. Co to jest? Lama? Animal z lama.
Mhm.
O kurczę. Żółw. Ujecie. Ale ich tu dużo.
Mhm.
Tu jest jakiś inny królik. Inny królik. Jak to przecież taki królik? A przecież jeszcze niedawno był taki królik. Chyba są dwa króliki.
Mhm.
Coś mi się zdaje. <coughs> To są niki, to jest tylko dwa. To są...
Co to jest?
A, to jest chyba bajka Scream. Znaczy... Ten koń się jakoś tak nazywał. Mogę go testować?
Mhm.
Filmik. Na pewno?
To.
Na pewno?
Mhm. Co robi?
No, rży i robi nogą.
Mhm.
No a tutaj są...
Ale tu jest ta kopia, która
Nie wiem zbytnio, co to jest.
To jakieś rogi.
A, tak?
Unicorn.
A pył się robi. Unicorn? Crash. Crash? Nie wiem. A unicorn to jednorożec. Crash to może róg. O! Shopkinsy. O!
Hmm.
Mama, chodź.
Co? Mhm. Tym jeździsz?
No.
No,
Jak się dawa do tyłu. Do tyłu.